Dzisiaj druga część, czyli dlaczego to ważne dla Ciebie, dla osoby skrzywdzonej przez osobę narcystyczną. Załamanie narcyza, żebyście pamiętali, bo to jest pułapka, nie czyni narcyza pokornym. Najczęściej uruchamia cykl odbudowy, czyli nowa bajka, nowi ludzie, nowy świat, nowe, odświeżone, zmodyfikowane techniki. W fazach natomiast izolacji i rekonstrukcji narcyz może wrócić do dawnych ofiar, czyli wraca do Ciebie z nowym scenariuszem typu przeprosiny, pseudorefleksja, teraz już rozumiem, wiem, zmienię się i to zwykle jest taktyka rekrutacyjna dla nowej fantazji. Twoje bezpieczeństwo to naprawdę są konsekwentne granice. Brak kontaktu 0,0. Jeśli tylko to możliwe, oczywiście prawnie czy życiowo, to bardzo Ci polecam. Też pracę z własnym układem nerwowym, czyli regulację emocji, pracę z ciałem, wsparciem terapeutycznym, to jest bardzo istotne, więc szukaj takiego wsparcia. Pewnie zapytasz się, co z empatią wobec Ciebie. No, wiesz, taki wgląd może budzić współczucie, ale nie unieważnia odpowiedzialności, prawda? Więc zrozumienie mechanizmu nie jest powodem, żeby wracać do relacji, która cię niszczy. Twoim zadaniem nie jest ratowanie narcyza, żeby była jasność w tym załamaniu. Nie ratuj go. Twoim zadaniem jest ochronić siebie. Zostaw go. Niech on w tym załamaniu i swojej żałobie trwa. I na koniec dzisiaj taka krótka lista ryzyka dla ciebie. Ryzyka dla otoczenia, który jest w załamaniu. To jest hoovering, próba wciągnięcia się z powrotem, czyli zmieniłem się, tylko ty mnie rozumiesz. Jesteś dla mnie najważniejsza. Koniec z tym. Zmiana masek, czyli duchowość, skrucha, praca nad sobą. Mówi, że pójdzie na terapię. Często to jest tylko nowy wizerunek. I kolejna sprawa, pułapka dla ciebie to agresja pośrednia, czyli kampania oszczerstw, obwinianie, zrzucanie winy i tak dalej. I oczywiście latające małpy, czyli rekrutacja sojuszników, presja społeczna, którą wykorzystuje narcyz, żeby uzyskać pojednanie. Co więc pomoże Tobie? Nazwij ten cykl. Załamanie, rekonstrukcja i nowe podejście. Kiedy rozpoznasz wzorzec, narcyz przestaje Cię hipnotyzować. Zadbaj więc o układ swój nerwowy, sen, jedzenie, ruch, EFT, oddech, pracę z ciałem. To nie są dodatki, to jest leczenie. Ustal granice, minimalny kontakt lub brak tego kontaktu, jeśli to jest możliwe i bezpieczne dla Ciebie, to komunikator tylko przez kanały formalne, asertywne nie, które możesz powiedzieć w każdej chwili. I oczywiście sieć wsparcia, czyli mówię tu o terapii, grupie, przyjaciół i samotność. Samotność jest tlenem dla Ciebie. Jak również higiena informacyjna, czyli żadnych emocjonalnych zwierzeń do osoby, która kiedyś użyła przeciwko Tobie tego jako broni.
Uknuj sobie taki plan bezpieczeństwa, zwłaszcza jeżeli przewidujesz hoovering, groźby czy naciski ze strony środowiska. I na koniec tak. Załamanie narcyza to jest jego kryzys, ale nie twoja misja, moja droga. Twoim kierunkiem jest powrót do siebie, do ciała, do głosu, do sprawczości, żeby zrozumieć. Tak, zrozumieć siebie. I wrócić do swojego życia, wrócić do swojej siły, ale nie do niego.